We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
Hejka, hejka, VLOGMAS numer 12, czas zacząć. Ja właśnie sobie leżę w łóżku, ja jestem znowu zmęczony, nie wiem naprawdę, co się dzieje, ale dzisiaj nie mogłem w ogóle wyjść z łóżka. Madziula nas pakuje
Musimy się szybko spakować, bo zaraz będziemy jechać nad morze i właśnie będziemy mieć później już czasu.
gdzieś nad morze.
Więc się szybko spakuję.
Dzisiaj plan na dzisiaj, wieczorem jedziemy sobie do Gdańska zobaczyć, jak jest starówka oświecona, a zobaczymy, kto jest obok w pokoju. MK Couple, przywitajcie kanał MK Couple.
Hej!
Cześć, cześć, cześć.
Jeszcze się nie ogarnęliśmy do końca. Teraz będę wstawiała film.
Uwaga, mały update, jednak jest dzisiaj 13 grudnia, nie 12, jesteśmy zakręceni vlogmasami.
Tak. Ale to dlatego, że ten czas tak szybko leci, że w ogóle nie zdaliśmy sobie sprawy, że kolejny dzień.
Ej, to w sumie już tak naprawdę zostało mniej niż połowa.
11 dni.
11 dni do końca vlogmasu.
Ale w ogóle na początku było takie, że wolno to leciało, teraz to w ogóle tak szybko, w ogóle nie wiadomo
No,
No.
kiedy.
strasznie szybko. Dzisiaj co? Dzisiaj będzie emocjonujący dzień, nie?
Tak, my jedziemy nad morze.
Dzisiaj wjeżdża film.
Znaczy zresztą zobaczycie w filmie.
Okej, więc teraz przyszedł czas na kalendarz. A kalendarz adwentowy.
Yeah! Impra!
Ja pierdzielę.
No.
Numer 12, więc nie mogę się doczekać. Co będzie dzisiaj?
Ja chcę ją.
Ja wszystkiego używam, naprawdę wszystkiego używam z tego kalendarza, więc ten kalendarz jest zarąbisty.
A ja nie widzę. A tu jest!
Widzisz? Dobra, to otwieramy. Tym, tym, tym.
Dosyć duża. No weź poza zobaczysz szesnastkę. Co?
Który dzisiaj? Dzisiaj dzień 13.
A, jeszcze wszyscy kurde są ogarnięci.
Ej, witaliśmy wszystkich w vlogmasie numer 12 ogólnie.
A no, ja pierdzielę, dobra.
Dobra, bo ja w ogóle się już
Wy też
Ale
zestresowałam.
rano? Ale wy też rano?
zawał, no.
Ja pierdzielę.
Ale ja myślałam, że w ogóle nie ma nic. Ale tak mi się wydawało, że wczoraj otwierałam to.
Ja też. Ja to w ogóle już od razu na Kubę.
Dobra. Gdzie jest 13?
A gdzie jest 13?
Mam nadzieję, że nie będzie pechowa.
Ja nie widzę w ogóle. A tu, no mała.
O, tu jest. Tym, tym, tym. Co to?
O, coś fajnego. Co to jest?
Maskara.
Znowu?
No.
A, z Milk, to też jest dobra firma.
Maskara z Milk, taka malusieńka. Teraz nie będę jej otwierać, bo już otworzyłam z Marka Jacobsa i używam, więc nie chcę od razu jakby jej otwierać,
Otwierać.
<laughs> Żeby nie wyschła.
ale <laughs> żeby nie wyschła, ale później będę testować na pewno.
Ale z Marka Jacobska jest... Jacobska? <laughs>
Majka Jacobska!
Jest piękny, w sensie piękny efekt.
No, zobacz na moje rzęsy.
No.
Mogę odlecieć.
No, naprawdę piękny.
No dobra, więc dopiero później będę używać, ale Wejna mówi, że dobra firma, więc słuchamy się Wejny.
Nawet nie wiedziałam. Bardzo dobra.
Dobra, więc fajne!
Fajny! Yeah!
Teraz czas na mój kalendarz adwentowy przed Państwem. Milka numer 13. Chciałbym wam powiedzieć, że...
Czekaj, a zjadłeś wszystkie?
Nie.
A.
Tak.
Do 13 zjadłeś?
Nie jest 7, 8 jeszcze wolne.
A, czyli jednak nie.
Okej, numer 13 jest tu. Beznadziejnie się ten kalendarz otwiera. I mam śnieżynkę bombkę.
Wow!
Taka sama jak wczoraj. Wow. Dziwnie się bardzo czuję. Trochę jakbym skakał ze spadochronem i zaraz się zżygam i...
Dobra już.
My właśnie przyjechaliśmy jeszcze raz do Sopotu w końcu za dnia. Pokażemy wam plażę, bo wczoraj nie mogliśmy.
Tak, w ogóle wydaje mi się, że dzisiaj jest zimniej niż wczoraj.
Mi też jest chłodniej, no.
Ale no na szczęście udało nam się <laughs> przyjechać jeszcze jak jest jasno. Bo fajnie zobaczyć po prostu morze i też wam nagrać.
Chociaż dzisiaj już wyjeżdżamy. Szybki weekend. Mało morza, ale bardzo fajnie, przyjemnie.
Ale bardzo fajnie.
Tak naprawdę weekend zaczęliśmy już we wtorek, kiedy przyjechaliśmy do Inowrocławia.
I do Wrocławia, no.
To już tak spokojniej było.
Milowi się nie podoba, że Skippy szczeka.
Ej, Maju, uważaj.
Milo już czuje piasek, morze, plażę i już po prostu...
Skippy nie wie, co się dzieje w ogóle.
No,
Jesteśmy nad morzem!
Yeah!
Jej, super!
co prawda psy trochę hałasują, ale w końcu mogą się wybiegać.
Dokładniej Skippy.
No, czekaj, pobiegnę z Milo. Milo, chodź!
W końcu widać morze, w końcu przyjechaliśmy za jasnego.
Tak!
Powiem wam, że jest trochę ludzi, ale są daleko, więc możemy ściągnąć chyba sobie maseczki,
Zobaczymy zaraz łabędzie!
No, żeby poddychać.
aby poddychać, aby jod powdychać.
O Jezu, ale jak tu czuć.
Wskazanie dla Eweliny.
Jezus.
Ja czuję rybę ogólnie, albo jakieś też takie.
No, trochę fryty.
<laughs> To...
Ale jesteśmy mega szczęśliwi. W ogóle nie wiem, czy ja kiedyś byłam w grudniu nad morzem.
Ze mną byłaś w zeszłym roku na pewno.
Ale w grudniu? W sensie dziwnie tak, że przed świętami jesteśmy nad morzem. Morze mi się kojarzy zawsze z wakacjami. Właśnie zamówiliśmy sobie wszyscy...
Właśnie mamy
Gdzie jest tamta?
czekoladę, nie ma, czekoladę z pianką.
Tak, w ogóle...
Jest mega dobra i ta w ogóle nie wiedziałem, ale ta pianka się rozpuściła i przez tą dziurkę normalnie przychodzi, to jest, ale bardzo dobra, naprawdę.
Ja jeszcze nie próbowałam, ale... Zaraz, może pierwszy łyk.
Gorąca, ale uważaj.
No, tam jest. To chodź, idziemy my tam na
Dobra. W ogóle mega fajny wystrój jest tej kawiarni. Jest tak świątecznie, że mega fajnie. Właśnie jesteśmy na Starówce w Gdańsku. Będziemy teraz sobie szli na spacer. W ogóle jest jarmark tutaj, więc w ogóle super. Musimy zobaczyć, jak wygląda, bo widzieliśmy z samochodu, że naprawdę jest zjawiskowy, więc to jest taki priorytet.
Powiem wam, że przed chwilą powiedzieliśmy Magdzie w samochodzie, że jej w ogóle nie słychać. Nie słyszymy. I teraz <laughs> wzięła do serca i krzyczy, że wszyscy się rozglądają.
Magda sobie bardzo to do serca wzięła.
No ale chociaż mnie słychać.
Widzimy się już na jarmarku.
Wiemy, w którą stronę iść, czy w lewo, czy w prawo.
Tam jest jarmark, tam co widzieliśmy.
A, no dobra, to więc idziemy w prawo na jarmark.
Ale tam idzie więcej ludzi chyba. Idziemy za tłumem.
Majluś znowu wylądował na rękach.
Ale powiem wam, że jest mega klimatycznie, naprawdę.
Jest bardzo ładnie.
Tylko jedni chyba żyją podczas pandemii, a drudzy nie, bo jedni mają maseczki, a drudzy nie.
Właśnie jesteśmy przy jarmarku. Tu jest już wejście.
Dobra, powiem wam, że z samochodu to wyglądało no ładniej po prostu, bo nie ma tutaj żadnych stoisk do jedzenia, ale też...
Jednak w pociągu wygra jedzenie, bo tutaj nie będzie nam jak jeść, nie będzie wygodnie.
Tak, no. Ogólnie to mamy za 40 minut pociąg.
Za 35.
Za 35 minut mamy pociąg, więc musimy się szybko spieszyć, bo chcemy jeszcze pójść tam dalej, bo wiesz, są jakieś domki oświetlone, nie wiem, o co chodzi. Ale musimy się spieszyć, no bo żeby na spokojnie zdążyć na pociąg, żeby się nie stresować. Chociaż myślę, że i tak będziemy biec pewnie.
Ja jestem pewny.
Właśnie jesteśmy na peronie, ledwo zdążyliśmy, ale na szczęście.
Znaczy mamy 4 minuty, ale już było ciężko, nie wzięliśmy z samochodu. Tomek szybko pobiegł, uratował akcję.
Ładowarkę.
Ciekawe, czy zdążymy po prostu. W sensie, czy on zdąży. W sensie...
Nie no, mam nadzieję, że myślę, że zdąży.
Więc będziemy się żegnać. Pa, pa!
Pa, właśnie pożegnajmy się.
Pa. Do zobaczenia.
Do zobaczenia w święto.
Będziecie tęsknić? Pa, pa!
O!
Pa! Pa, do zobaczenia! Gdzie wy jesteście moi? Do zobaczenia! Pa! Tyle rzeczy, że to jest jakaś masakra.
Naprawdę. Ale na szczęście zobaczcie naszą kabinę.
Okej. My mamy tutaj taki przedział.
I to wszystko jest dla nas. Na szczęście. Widzimy się zaraz, jak się rozpakujemy.
My jedziemy już jakieś pół godziny, 40 minut. Majluś nie chce w ogóle leżeć sam na posłaniu. Przed chwilą miałam go na kolanach i wtedy zasnął, a tak to jest strasznie, się wierci po prostu. Kuba poszedł nam zamówić jedzenie, bo jesteśmy tak głodni, dzisiaj nie jedliśmy w ogóle obiadu.
Więc zamówiliśmy sobie, w sensie zamawiamy po prostu sobie, ja zamawiam pierogi ruskie, Kuba zamówi sobie albo camemberta, albo też jakieś pierogi i za chwilkę będziemy jedli i jesteśmy tak padnięci. Jak usiedliśmy, to ja w ogóle dopiero poczułam to zmęczenie, bo wszystko na szybko, żeby wszystko zdążyć zobaczyć, żeby oprócz Sopotu jeszcze zwiedzić Starówkę w Gdańsku, to naprawdę troszkę się zajęło. Właśnie dostaliśmy swoje jedzonko, ja mam tutaj swoje pierożki z ruskie.
A ja mam camemberta z żurawiną. To jest coś, co bardzo lubię.
Mniam, przepyszne.
Co prawda już nie wiem, czy się najem tym. Są jeszcze tutaj dobre placki z jabłuszkiem.
Albo jakiś deser po prostu sobie weźmiesz.
No deseru to nie ma, to wolę zjeść już Kindera.
Smacznego, kochanie.
Dziękuję, kochanie. My właśnie jesteśmy Warszawa Centralna. Robimy mały porządek, ogarniamy tutaj. No i co? Grzecznie w sumie Milo był. My też nam super minęła, w ogóle nie wiem, co mówię trochę. Nam też minęła fajnie <laughs> droga. Co ty mu zrobiłaś?
Co?
Tą, jak to się nazywa?
Palemkę.
Palemkę.
No.
No i co? I myślę, że nagramy, tylko pożegnamy się z wami z domu. My już w domku.
Właśnie dojechaliśmy, jesteśmy padnięci, musimy coś zjeść, bo w sumie nie najedliśmy się do końca tym obiadem.
W ogóle, kompletnie.
Więc będziemy teraz jeść jakąś kolacyjkę, pewnie sobie coś obejrzymy, ale my się już z wami...
Ja chcę do łóżka, ja chcę się umyć i do łóżka, naprawdę marzę o tym.
<laughs> My się już z wami żegnamy na dzisiaj, to wszystko. Serdecznie was zapraszamy od razu <laughs> na kolejny dzień. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę.
I widzimy się już jutro, pa!
Pa, pa, buziaki!